Pozdrawiam Was, drodzy, bardzo serdecznie w ostatnim dniu naszych rekolekcji wielkopostnych. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chcemy, drodzy, zatem podsumować nasze krótkie rozważania na temat sumienia. Przede wszystkim wspominając Jana Pawła drugiego i jego to niezwykle proste, a jednocześnie bardzo takie głębokie i potrzebne wezwanie do tego, aby, aby być człowiekiem sumienia. Że Polska potrzebuje ludzi sumienia. Kościół potrzebuje ludzi, którzy mają dobrze ukształtowane sumienie. Na zakończenie, drodzy, rekolekcji chcemy sobie tak uświadomić, najlepiej tak w kilku punktach, bo mamy takie, jako redemptoryści mamy takie doświadczenie, że kiedy głosimy rekolekcje czy misję, to w trakcie nich wierni mówią, że wszystko bardzo dobrze, ładnie, wszystko rozumieją, wiedzą, o co chodzi, ale potem mówi, wy wyjeżdżacie, a my z czym pozostajemy. Dlatego, drodzy, chciałbym wam podać takich kilka punktów, w jaki sposób można nie tylko trzymać na takim odpowiednim poziomie tę wrażliwość sumienia, ale co ważniejsze, żeby to sumienie się jeszcze rozwijało. Kilka prostych, drodzy, punktów. Pierwsza zasada, żeby moje sumienie odpowiednio potrafiło wybierać między dobrem a złem, żeby nie było wątpliwości, gdzie jest dobro, a gdzie jest zło. To nasz założyciel, święty Alfons Liguori, był bardzo takim wybitnym teologiem, nazywany też, też jest teologiem sumienia. To mówi tak, jeżeli chcesz w ten sposób dobrze postępować, to cokolwiek robisz, pamiętaj, żeby to zawsze czynić z czystą intencją. Cokolwiek czynisz, zawsze rób to z czystą intencją. Co to, drodzy, znaczy czysta intencja? Czysta intencja to jest taka, że cokolwiek robię, począwszy od modlitwy porannej, od wstawania, gdzieś tam idę do sklepu, z kimś rozmawiam, pracuję, cokolwiek w życiu robię, mam w głowie tylko jedną myśl.
Że pytam się, czy to podoba się Bogu. Że cokolwiek robię, robię ze względu na Pana Boga. Nie ze względu na ludzi, tylko ze względu na Pana Boga. Bo my mamy, drodzy, niestety każdy z nas, także my kapłani, mamy w sobie taki, powiedzmy, mały defekt, że czasami, bo może nie zawsze, ale czasami zdarza się każdemu z nas, że jesteśmy gotowi zrobić bardzo dużo i dłużej się modlić, i tam pójść na mszę świętą, i coś dobrego zrobić, i ofiarować, i tam pieniądze jakieś, i komuś pomóc. Ale pod jednym warunkiem, że ktoś to zauważy, że ktoś to doceni, że ktoś pochwali. A czysta intencja jest wtedy, kiedy nie robię tego ze względu na ludzi. W Piśmie Świętym, drodzy, kilka razy możemy spotkać takie, takie zdanie. Też o Panu Jezusie to, to mówiono, potem o świętym Pawle, że na przykład mówiono o, o nich tak, że, że, że Jezus nie bał się czasami mówić bardzo takiej ostrej prawdy, trudnej prawdy, bo ewangeliści zapisali, że nie miał względu na osoby. Nie miał względu na osoby. Co to znaczy? No właśnie, że nie liczył się ze zdaniem innych w tym względzie, że Jezus, Jezus, Jezus miał tylko taką, no, jeden zamiar, że to, co robi, ma się podobać Ojcu. I czasami dlatego mówił trudne sprawy, ale wiedział, że to jest zgodne z tym, czego oczekuje od niego jego Ojciec. Nie miał względu na osoby. Czysta intencja, drodzy, to wtedy, kiedy robię coś ze względu na Pana Boga, dla Pana Boga. Święta Teresa z Avila miała takie, takie zawsze zadanie dla swoich sióstr, sióstr karmelitanek. Kiedy rozpoczynał się Wielki Post czy Adwent, to ona zachęcała siostry do czynienia dobrych postanowień, tak jak my to czynimy bardzo często. Ale ona mówi tak, mówiła tak do nich, ale spróbujcie w Wielkim Poście uczynić jakiś dobry uczynek, ale tak, żeby nikt tego nie zauważył. Spróbujcie zrobić jakiś dobry uczynek, ale w ten sposób, żeby tego nikt nie zauważył. To znaczy, żeby to zrobić ze względu na Pana Boga.
Druga zasada, drodzy, to zawarta jest w tej książce o sumieniu. Mianowicie jest taki, drodzy, w tej książce rozdział poświęcony, to jest tak, tak może za mądrze na, na, nazwane, ale co zrobić w sytuacjach wątpliwych moralnie. To znaczy, że mam jakiś taki dylemat. Nie wiem, jak mam postąpić. Są czasami takie sytuacje, no albo tak zrobić, albo tak zrobić. No można oczywiście to, to sprowadzić do bardzo takich prostych dylematów, kiedy na przykład budzicie się rano, to bardzo wielu ludzi wierzących ma taki prosty dylemat, nie? Modlić się, czy się nie modlić? Nie? Ile się modlić? Minutę czy dwie tam, nie? W niedzielę iść do kościoła, czy nie iść do kościoła? Być uczciwym, czy nie być uczciwym? To są takie, ale są też czasami jakieś takie poważniejsze też. I teologowie na przestrzeni wieków wypracowali kilka takich zasad, jak postępować w sytuacjach wątpliwych, kiedy mam wątpliwości. Jedną taką zasadę, to nie jest taka zasada teologiczna, ale taka bardzo ludzka, to wygłosił ją pan Krzysztof Zanussi, znany reżyser. Powiedział tak: jeżeli nie wiesz, jak, ma, jak masz postąpić, to zawsze postępuj zgodnie z sumieniem. To jest najprostsza zasada. Jak nie wiesz, nie wiesz, jak masz zrobić, postępuj zgodnie z sumieniem. Ale taka jest poważniejsza zasada, to, drodzy, jest taka, że jed, kiedy masz wątpliwość, to pamiętaj o jednym, że nigdy nie możesz postępować tak, żeby chcąc osiągnąć dobro, stosujesz jakieś nieetyczne środki. Nie można stosować jakichś niedobrych sposobów po to, żeby osiągnąć jakiś dobry cel. To jest, drodzy, ta stara zasada, ona jeszcze się wywodzi z czasów starożytnych greckich, tak zwana zasada cel nie uświęca środków. Nie? Najbardziej szczytny cel, nie? Jaki możemy sobie wyznaczyć. Nie? Ktoś, powiedzmy, chce właśnie wybudować kościół. Można chcieć wybudować kościół, ale teraz no, cegły, czy cement, czy cokolwiek tego, no nie, tego nie można ukraść. Nie? Ja mam piękny cel, chcę wybudować na chwałę Boga kościół. To jeżeli chcę wybudować, to muszę te środki, z których będzie wybudowany, muszą być środkami uczciwymi. Nie?
Taka zasada w sytuacjach, drodzy, wątpliwych, kiedy mamy, kiedy mamy jakieś wątpliwości. Trzecia zasada, drodzy, związana jest z fragmentem, który przed chwilą odczytaliśmy, z pierwszej Księgi Królewskiej. Tak, bardzo lubię to, to, to czytanie, kiedy y, czytamy historię młodego króla Salomona. Król Salomon był rzeczywiście młodym człowiekiem, kiedy został wybrany, żeby przewodził Izraelitom. I wtedy no, wydarzyło się w jego życiu takie no, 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 no przedziwna sytuacja. Mianowicie usnął, w nocy miał sen. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Co mu się przyśniło? Czy kto mu się przyśnił? Salomonowi. Przyśnił mu się Pan Bóg po prostu. Nie wiem, czy mieliście kiedyś taki pobożny sen, że Pan Bóg wam się przyśnił. A jemu się przyśnił Pan Bóg. I co, i co więcej, drodzy, nie tylko, że mu się przyśnił, ale jeszcze powiedział takie zdanie. Proś o co chcesz, a dam ci. Proś o co chcesz, a dam ci. Gdyby wam się, drodzy, Pan Bóg przyśnił, no i taką propozycję złożył. Proś o co chcesz. O co byście poprosili? O zbawienie. Bardzo pobożna, bardzo pobożna prośba. O zbawienie. O zdrowie można prosić? Można, prawda? Bo lepiej być zdrowym niż chorym zasadniczo, nie? Nie wiem, o jakieś sytuacje rodzinne, prawda, żeby dobrze się działo w rodzinie, żeby zgoda, prawda, i tak dalej. O pieniążki? To zawsze się przydadzą. Lepiej mieć niż nie mieć, <laughs> prawda? A on poprosił, pamiętacie o co? Mówi, Panie Boże, tak, tak, Panie Boże, mam być, jestem królem młodym, niedoświadczonym, będą do mnie przychodzić z różnymi problemami, ja będę musiał to rozstrzygać, a nie chcę nikogo skrzywdzić, więc poprosił o taki dar, my to mówimy, takiej mądrości, nie? Rozeznawania, rozstrzygania jakichś takich trudnych sporów, nie? Niezwykle piękna modlitwa i intencja, nie? Że Pan Bóg go pochwalił potem za to, że nie prosił wprost o coś dla siebie, tylko poprosił o dar, co prawda dla siebie, ale żeby mógł pomagać innym. Nie? I moi drodzy, żeby mieć dobre sumienie, to trzeba o to też modlić się. Wy, kochani, macie też to szczęście, że Modlicie się bardzo piękną modlitwą do swojego patrona, świętego Andrzeja Boboli. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że wasza modlitwa bardzo współgra z tą prośbą właśnie z Księgi Królewskiej Salomona. Bo czytamy, drodzy, tak. Wyjednaj nam łaskę, byśmy z ewangeliczną rozwagą umieli roztropnie postrzegać sprawy własne i sprawy narodu w świetle Ewangelii. Czyli prosicie Pana Boga za wstawiennictwem świętego Andrzeja, żeby dał wam takie rozeznanie, żebyście w świetle Ewangelii potrafili postrzegać wszystkie sprawy, które dzieją się w waszym życiu i w życiu naszej ojczyzny. Zwróćcie, drodzy, uwagę dzisiaj, kiedy będziemy odmawiać na końcu mszy świętej. Macie, drodzy, przepiękną modlitwę, żeby Pan Bóg dał wam takie światło, tak jak Salomonowi, żeby dał wam światło, żebyście dobrze rozstrzygali, mieli takie rozeznanie w sprawach swoich, które się dzieją w waszym życiu i w sprawach narodu. Także, drodzy, zobaczcie takie kilka prostych zasad postępowania, żeby nasze życie rozwijało się w świetle czystego i dobrego sumienia. Czyste i dobre sumienie. Przypomnę, drodzy, na końcu takie, to, to piękne powiedzenie księdza Józefa Tischnera, że nasze sumienie można porównać do steru u statku. Jeżeli ster u statku jest, będzie popsuty, statek nigdy nie dopłynie do celu. Jeżeli sumienie będzie popsute, jeżeli nie będzie prawidłowo rozstrzygać, rozeznawać, nie będzie prawidłowo wybierać, nie osiągniemy celu swojego życia. To, co słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, kiedy tak zwany bogaty młodzieniec przyszedł do Jezusa i zapytał: nauczycielu, co mam zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne? To znaczy, naszym językiem to można by powiedzieć, że ten młody człowiek powiedział tak: co mam zrobić, nauczycielu, żeby statek mojego życia dopłynął do celu? Jak mam żyć, żeby statek mojego życia dopłynął do celu? Dlatego, drodzy, chciejmy pomyśleć o naszym sumieniu, zadbać o nie, żeby ono było jak dobry, prawidłowy ster u statku. A wtedy statek naszego życia na pewno dopłynie do celu. Tego życzę wam z całego serca. Amen.